Zapomniałam cię o coś spytać. Pytaj, o co chcesz. A co z twoją szkołą? Pewnie to kłopotliwe. Kiedyś chodziłem cały czas, by zapomnieć o tym wypadku, ale potem to olałem i chodzę, jak mi pasuje. Nie masz z tym problemu? Nie. Wszystko jest załatwione. Widzisz to, co ja? Co? Tam. Co ona to sama robi? A może... I po co ja się produkuję? Hej, co ty robisz? Hej! A wiesz, wyszłam pozwiedzać. Tu nie jest bezpiecznie. Więc idziemy stąd. Ja muszę tu zostać. Ale ty proszę idź. Coś się stało? W pewnym sensie. Nie chcę okłamywać, ale w tym wypadku to musi poczekać. O nie. Co jest? Uciekaj stąd. Nie zostawię cię. Nic mi nie grozi. Więc chodź ze mną. No dobra. Ona chyba za wiele o nas wie. To zresetuj ją. To nie takie proste. O co chodzi? Nieważne. Co z nią zrobimy? Nie może z nami siedzieć. Wiesz, co jej grozi. Wiem, ale ona nie ruszy się beze mnie. W tym problem. To idź z nią. Co? A ty? Dam jakąś radę. Muszę chwilę odpocząć. Na pewno wszystko z tobą okej? Tak, idź z nią i nie przejmuj się. Jak wrócisz mnie po wszystkim. Po wszystkim? Nieważne, nie mamy czasu na wyjaśnienia. Idź prosto do domu, proszę. Ja muszę wrócić. Znowu mnie zostawiasz? Czasem tak trzeba. O czasie wszystko ci wyjaśnię.
Jestem. Mamy problem. Jaki? Amora chce nas widzieć. Czy wyście oszaleli? Przepraszamy, nie wiedzieliśmy. Jak można mieszać w to wszystko jakąś śmiertelniczkę? Ona nie jest jakaś. To moja przyjaciółka. Dla mnie nie ma dużej różnicy. A dla mnie jest. Do rzeczy. Kto wpadł na tak absurdalny pomysł, by ją ze sobą zabierać? Hm? To nie nasza wina. Ona sama na nas wpada. To przypadek. Przypadek? Ciekawe, jak się będziecie Bogu spowiadać. Jak na razie nie trzeba. Na wszystko przyjdzie pora. Co mam jej zrobić? Zabrać nogi? Można ją jakoś kontrolować. Zawsze możesz zabrać jej te wspomnienia. Mówisz to tak, jakby to było pstryknięcie palcem. Łatwiej i bardziej efektywnie ci to idzie niż mnie. Prawda to prawda, ale nie licz, że zrobię coś za darmo. Czego pragniesz? W swoim czasie się dowiesz, a teraz wybaczcie, mam sprawę do załatwienia. I co teraz? Nic, spokojnie, ona nam pomoże. A co jeśli nie? Jest jaka jest, ale dotrzyma słowa. Jakoś nie umiem jej zaufać. Z czasem ją lepiej poznasz i zobaczysz. Ale dalej nie umiem zrozumieć, czemu tak naskoczyła na Sandy. Przecież ona nic nie zrobiła. Martwi się. Chcę, żeby było jak najlepiej i bez przeszkód. Ale co? Później ci to wyjaśnię. A czemu nie możesz teraz? Nie jesteś na to gotowa. Poza tym nie ja o tym decyduję. Pewnie Amora. Nie do końca. To podzielona rola, do której my nie mamy nic do gadania. To trochę smutne, że tacy jak ty nie mogą nic zrobić. Każdy wybiera swoją drogę. Ja chyba swojej nie wybrałam. Nie martw się. Jeszcze się przekonasz, że to był dobry wybór. Dziękuję. Podam. Zróbmy sobie przerwę. Widziałam, jak skręcała w tamtą uliczkę. Teraz już na pewno jest blisko. Lili, krążymy tu już od 2 godzin. Nie wiadomo, do czego to prowadzi. Czuję, że jesteśmy blisko. Jeszcze kawałek. Nie sądzisz, że ona to robi specjalnie? Nie. Jestem zmęczony. Ja już mam dość. Chcesz, to idź za nią. Santar! Santar, zaczekaj!
Cholera. Więc dlatego proszę was o małe wsparcie. Nawet nie wiecie, jak się cieszę, że na siebie wpadliśmy. Też się cieszymy. Od kiedy jesteście razem? Od niedawna. Przepraszam was na chwilę. Jak tam wam się układa? Hej, słyszysz? Coś jest nie tak. Może po prostu... Broń. Co? Kocham broń. Podoba ci się Rewi? Ona opiekuje się mną. Mówię nam. Musimy strzelać. Nie ma już czasu. O czym ty mówisz? Chcę jej śmierci. Kogo? Nie. Za moment lecimy. Słyszałeś, co on gadał? Słyszałem, nie jestem głuchy. Coś jest z nim nie tak. Normalne to to nie było. Ale nie ma prawa tak mówić. Jak on może? Zaczynam się bać o Rewi. Musimy coś zrobić. Trzeba stąd zabrać Rewi. Albo chociaż spróbować ich rozdzielić. Chyba coś mi przyszło do głowy. Więc mów. Zaufaj mi. Okej. Lepiej wracajmy. Ach, te prywatne sprawy. Przepraszamy cię. Nic nie szkodzi. I tak będę sam. O, Rewi, już do ciebie idę. Coś się stało? Ten chłopak mi się nie podoba. Chodzi mi o jego zachowanie. On ma ciężki czas, ale jest bardzo kochany. Rewi, on puścił bardzo mocne słowa. Co powiedział? Nie mogę ci powiedzieć szczegółów, ale groził ci. Może się droczył z wami. Jestem pewna, że tak nie myśli. Przepraszam was jeszcze na chwilę. Przepraszam, ale to wyjście jest tylko dla służby. Rozumiem, ale ja nie w tej sprawie. Słucham. Na sali któryś z klientów panią prosił, chyba wspominał coś o przepisie. O, w takim razie dziękuję, że mnie zawołałaś.
Co tak zniknęłaś? Szukałam właścicielki. Zapomniałam się jej spytać o jedną rzecz. Aha. Rewi, my musimy iść. Spotkajmy się na dworze. Dobrze, to my tu zaczekamy. Nie, znaczy przyjemnie jest teraz na dworze. A chyba twój przyjaciel ucieszy się ze spaceru. Masz rację. To do zobaczenia. Daj znać, jak wrócicie. Co ty zrobiłaś? Nie mam czasu, by ci to wytłumaczyć. Idźmy stąd. Co ci odbiło? Może coś mi powiesz, a nie się nie odzywasz i nawet nie wiadomo, o co ci chodzi. Zwariowałaś? Wiesz, czym to nam grozi? Złap mnie za rękę. Co? Już! Udało się. Co to było? Nie mam pojęcia, ale to tak, jakbym wiedziała, co robić. Skąd ty to masz? Było w tamtej kawiarni, ale czy to ważne? Zadziałało, to się liczy. Inaczej nie wiadomo, co by z nami było. Czekaj. Czyli chcesz mi powiedzieć, że tak po prostu to sobie wzięłaś? No tak. To źle? Bardzo. Ktokolwiek to jest, na pewno będzie tego szukać. Nie wydaje mi się. W takim razie czemu byłyby na widoku? I tak jakby ich nikt nie używał. Tego nie wiem. Ale czy naprawdę nie uczono cię, że nie swoich rzeczy się nie rusza? Tak się składa, że nie. Ciesz się, że to wzięłam, bo nie wiadomo, jakby się to wtedy skończyło. Coś bym wymyślił. Ty? Ty stałeś z założonymi rękami w oczekiwaniu na jakiś cud. Powinieneś się cieszyć, że coś wymyśliłam, a nie stałam bezczynnie. Co niby wymyśliłaś? Ukradłaś rzecz, która nie należy do ciebie. Nie zdając sobie sprawy, jakie są tego konsekwencje. I jedyne, na co wpadłaś, to na to, by się na mnie rzucić. Tylko to mi wpadło do głowy. Poza tym to wystarczająco zadziałało, by odwrócić ich uwagę.
Mogłaś coś lepszego wymyśleć. Oj, przepraszam, że nie domyśliłam się tego, co chciałeś zrobić. Nie o to mi chodziło. A niby o co? O to, że jak to ująłeś, rzuciłam się na ciebie? Jeśli tak, to przepraszam, ale nie byłam w stanie wpaść na coś innego. Przyjmij to do wiadomości. Co tu się dzieje i jak wy się tu znaleźliście? Eliza, brato. Nie umiem zrozumieć tego, na co nas naraziła. No pewnie! Może jeszcze dodaj to drugie. Skąd to wzięłaś? Z kawiarni. Czy to ważne? Gdyby nie to, to nie wiadomo, co by się z nami stało. Mówiłem ci, że wpadłbym na coś, gdybyś mi dała chwilę, a nie... Nie było czasu. Zrozum to wreszcie. Uspokójcie się i daj mu dokończyć. Każda informacja jest ważna. Wiem, co chcę powiedzieć. Odkąd się tu pojawiłam, to wszystko mi wypomina. A zgadnij dlaczego. Stop! Zachowujecie się jak małe dzieci. Po kolei. Santar, mów. Pomyśl, jakbyś się czuła, gdyby ktoś się z tobą bawił. Nie muszę. Mam to przez całe życie. Nic mi nowego. Poza tym skąd mogłam wiedzieć, że tak zareagujesz? I że takie będziesz miał pretensje? Gdybym wiedziała, to na pewno bym tego nie zrobiła. O czym ona mówi, Santar? Pocałowała mnie. Co? Nie tak się umawialiśmy. Aha! Czyli z nią jeszcze knujesz? Świetnie, po prostu świetnie. Jesteście siebie warci. Nie rozumiesz. Rozumiem lepiej niż myślisz. Daj mi powiedzieć. Nic już nie pogorszy tej sytuacji. Mów. Umowa, o której wspomniałam, miała polegać na tym, że Santar miał nad tobą czuwać. Takie miał zadanie. Jest wysłannikiem, więc nawet gdyby chciał, nie może nic poczuć do śmiertelnej osoby. A co mnie to niby obchodzi? Mówię ci to, bo po pierwsze, taki mam obowiązek, a po drugie na wszelki wypadek. Więc cicho. A teraz oboje słuchajcie. To dotyczy was obu. Żadne z was nie może się w sobie zakochać. Nie możecie być razem. Czy dawać jakiś oznak tego, co ewentualnie mielibyście do siebie kiedykolwiek poczuć. Świat tego nie wytrzyma. Jesteście zbyt różni i zbyt wiele macie ze sobą wspólnego. To jest po prostu nieosiągalne. Chyba że chcecie na nas sprowadzić koniec świata. To wtedy proszę bardzo. Ale nie mieszajcie w to reszty niewinnej cywilizacji. Żartujesz sobie? Zresztą, znam zasady, a ty znasz mnie wystarczająco i wiesz, że ich przestrzegam. Nie wiem, co mnie podkusiło, by pojawić się akurat w tym momencie. Mogłem jeszcze zaczekać. To był wielki błąd.
Tak? A moim wielkim błędem było to, że cię zauważyłam. I to, że coś się we mnie odezwało, by ci pomóc. Gdyby nie moja dobra intencja, to pewnie uratowałabym tylko swój tyłek i o tobie zapomniała. Ale pewnie to też masz gdzieś, więc odchodzę. Co? Nie musisz się już mną więcej opiekować. Jeśli tak ci to ciąży. Przepraszam, że jakimś cudem pojawiłam się w twoim nie życiu. Jak ty śmiesz tak mówić? Gdybyś ty wiedziała, ile musiałem poświęcić, by ciebie z różnych sytuacji wyprowadzić. Ile mnie to kosztowało, a ty jeszcze masz do mnie pretensje. Jesteś zwykłą, wścibską i niewdzięczną, dąsającą się dziewczyną. Sardar, uspokój się. Nie. Niech wie, co o niej myślę i jak bardzo mam jej dosyć. I dobrze, już znikam z twojego życia na zawsze. Lili, nie rób tego. Zastanów się. To wystarczający moment. Mam tego wszystkiego dość. Nic was nie prosiłam. Weźcie to sobie. Już nie obchodzi mnie moje życie. Dobrze. Skoro mają mnie gdzieś i mnie nie chcą, to niech sami wszystko załatwiają. Będzie im lepiej beze mnie. W końcu chwila wytchnienia. Znając życie, i tak nie pośpię długo, ale zawsze coś. Czemu nie mogło być od początku normalnie? Przestań! Te sznureczki to se możesz, wiesz, gdzie dać. Daj mi odejść. Nic ci złego nie zrobiłam. Proszę. Odejdź. Chwila. Po co mam uciekać? Nie potrzebuję ochrony. Hej, ty! Teraz to ty będziesz cierpiał.
Co jest? Czemu nie mogę się ruszyć? Moja głowa. Ej, ej, Lili, nie odlatuj. Nie możesz tego zrobić. Jak się nazywasz? Lili, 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 Dolt. Zdrowaś Marii. Pełna. Amen. Proszę, niech to będzie koniec. Wstajesz? Zawsze o tej porze w piątki już wstajesz. Wstaję. Co to było? Boże, ale spocona jestem, ale mam wrażenie, że mi lepiej. Wszystko okej? Tak, trochę źle mi się spało. To nic poważnego. Gdzie Rebi? Rozchorowała się, ale w poniedziałek powinna już być. Gdzie tak w ogóle jest twój wisiorek? Nie rozstawałaś się z nim nigdy. To przeszłość. Coś się stało? Po prostu jego symboliczne działanie już nie działa. Jeśli będziesz chciała kiedyś o tym pogadać, to jestem do twojej dyspozycji. Dziękuję, ale to chyba nie będzie konieczne. Może mogę ci jakoś pomóc? Nie, Sandy. To muszę sama przemyśleć. To można powiedzieć moja wewnętrzna sprawa. Rozumiem. Może chociaż dasz się zaprosić na kawę lub herbatę? Przykro mi, lecz odmówię. Na ostatnim tego typu spotkaniu nawaliłam. Nie chcę tego powtórzyć. Myślę, że za bardzo wszystko chcesz wziąć na siebie. Trochę już cię znam i myślę, że nie zrobiłaś tego celowo. Może tak. Ale mimo to wolę tę sprawę jeszcze przemyśleć. Lecz obiecuję, że następnym razem chętnie gdzieś się wyrwę. Jeszcze raz dzięki. Pa! Miłego weekendu! Dzięki wzajemnie. Nic z tego nie rozumiem. Pozbyłam się naszyjnika, więc wszystko powinno wrócić do normy, a tymczasem jest jeszcze gorzej.
Co by tu dużo gadać. Na pewno byłoby lepiej, gdybym na początku się w to nie mieszała. Ale ja zawsze się gdzieś wpakuję. Pff, a ona? Pewnie się świetnie bawi. Wygrzewa, nawet nie myśli o tym, by wrócić. To, co oni mówili, to pewnie kłamstwo. Na pewno ma lepiej i świetnie się bawi, podczas gdy wszystko stoi na mojej głowie. Z drugiej strony, gdyby mieli choć trochę rację, to... Nie, nie mogą mieć racji. Już wystarczająco głupot mi powiedzieli. Hej, co tak sama chodzisz? A widzisz, jakoś to wyszło. Nie powinnaś, no wiesz, chodzić dziś z koleżankami? Odmówiłam. Chciałam przemyśleć parę spraw. Myślicielka. Powiedzmy. A ty? Lubię spacerować, a to miejsce jest jednym z moich ulubionych. Fakt, urocze miejsce. Nie chciałabyś, no wiesz, wpaść do mnie? Zaraz się na pewno ściemni i... Czy ty mi coś sugerujesz? Ależ skąd? Ja tylko chciałem być miły. Niby dlaczego? Nawet mnie nie znasz. Nie wiesz, jaka jestem. Domyślam się. Zresztą to mało istotne. Aha, czyli rozumiem, że chciałeś mnie chamsko wykorzystać. Skądże? Skądże znowu? Ja tylko... Niby dlaczego oczy by ci się tak świeciły, co? Tak nagle odebrało ci mowę? Nie jestem taka głupia, jak myślisz. Nie powiedziałem ani nie myślę tak. No jasne. Czyli po prostu... Czyli chodziło ci o tak prostą rzecz. Pff, słabe. Nie wiem, co ci chodzi po głowie, ale nie miałem złych zamiarów. Nie? Wykorzystywanie jest złe, gdybyś tego nie wiedział. Chciałem ci pomóc. Zabieraj te łapy. Możemy zacząć powoli, jeśli chcesz. Dziękuję, nie skorzystam. Jesteś ohydny. Ohydny? Posłuchaj siebie. To ciebie coś opętało, a nie mnie. Chciałem wyświadczyć ci przysługę. Nie mnie, tylko sobie. Tak to jest, gdy się głową nie myśli. Jesteś walnięta. Słucham? Śmiało, powtórz. Oj, tylko szkoda, że nie będziesz mieć komu. Nie dajmy się zwariować, porozmawiajmy. Teraz to już jest za późno. Jakieś ostatnie słowa? A może życzenie? Tak jak myślałam. Przysłyszało mi się.